Cześć! W tym filmie pokażę Wam, jak wykonać podobny album, ale w trochę trudniejszej wersji. W związku z tym, ponieważ robiłam pierwszy raz taką trudniejszą wersję, to popełniłam sporo błędów, więc o tych błędach Wam też opowiem w międzyczasie. Ale też zrobiłam inne eksperymenty, więc zostańcie do końca, bo efekt moim zdaniem wyszedł bardzo dobry. Do wykonania tego albumu wykorzystam papier w latające balony, bardzo ciekawe retro balony i do tego płótno granatowe w takim bardzo ciemnym granacie. Zwiększona trudność polega na tym, że na okładkę wykorzystam jeden z balonów i umieszczę go nie w okrągłym okienku, a w jajowatym. I tu popełniłam sporo błędów, o czym opowiem Wam później. Do wykonania tego albumu potrzebujemy papier ozdobny, do tego karton, ja mam tutaj tekturę 3 mm, czarny karton gruby 250 gram, kółeczka do łączenia albumu, no i kartki do wnętrza. Cała lista niezbędnych materiałów i narzędzi, jak zwykle w opisie filmu. Tak jak wspominałam wcześniej, chcę, aby okienko miało kształt owalny. Na początku wymierzyłam wymiary, które będą mniej więcej mi potrzebne. Stworzyłam kilka owali, które moim zdaniem będą pasować, ale stwierdziłam, że lepiej będzie sprawdzić to na żywo, więc postanowiłam, że je powycinam i poprzymierzam do wybranego balona i wtedy będę wiedziała, który kształt wybrać. I kiedy już wybrałam kształt, to teraz trzeba umiejscowić ten kształt na okładce. I ja tutaj kombinowałam, że może powinien być trochę przesunięty ze względu na te kółeczka i wizualnie może inaczej. I powiem Wam, że lepiej ułożyć na środku, bo ja miałam potem bardzo duży problem, żeby wzór ułożyć w odpowiednim miejscu na okładce, więc na środku będzie po prostu najłatwiej. 250-gramowy karton przycięłam do formatu okładki i nie musi być czarny, chodzi o to, żeby był po prostu gruby i sztywny. I teraz wycinam w tym czarnym kartonie ten właśnie owalny kształt z szablonu przygotowanego wcześniej. Najpierw przyklejam ten karton do płótna introligatorskiego, więc dokładnie rozprowadzam klej, a następnie przyklejam i dociskam kością introligatorską. Następnie odcinam niepotrzebne części dookoła tego kartonu i wycinam też owal w środku, który jest zbędny, a tę pozostałą część płótna przy owalu nacinam co mniej więcej 5 mm w takie ząbki. Można gęściej. Myślę, że przy tym płótnie ono jest dość sztywne, można by było gęściej. I następnie te ząbki przyklejam dookoła, miejsce przy miejscu. Staram się jak najdokładniej przykleić przy tej krawędzi, żeby ten owal był taki jak najbardziej równomierny. I tutaj taka dodatkowa wskazówka. Warto sobie tę kartkę pod spodem przyczepić klipsami biurowymi, tak jak widzisz tutaj na filmie, dlatego że jeżeli podczas smarowania klejem przesunie Ci się ta kartka odrobinkę, to pobrudzisz sobie płótno, a to jest przecież ta zewnętrzna strona okładki, w związku z tym trzeba będzie robić od nowa. No i kiedy też żmudną czynność masz już zakończoną, to warto wyrównać jeszcze te krawędzie, żeby one były jak najbardziej gładkie.
No i teraz przechodzimy do tej części, w której zrobiłam dość duży błąd, który mi bardzo utrudnił pracę. Efekt końcowy jest ok, natomiast o mały włos nie zniszczyłam całej okładki. Pamiętacie, jak na początku filmu mówiłam Wam, że lepiej ten owal umieścić dokładnie w centralnej części okładki? No właśnie ja tego nie zrobiłam. Przez to miałam bardzo duży problem, jak umieścić ten motyw, w jaki sposób to zrobić, żeby on faktycznie był w środku tego owalu. No i wymyśliłam taki sposób, jaki widzisz tutaj na filmie. I nie był to dobry sposób, dlatego że ten papier zaczął mi się delikatnie falować. To, co Wam rekomenduję, to umieścić owal dokładnie na środku okładki i tak samo wtedy motyw jest dużo łatwiej umieścić na środku okładki i przykleić najpierw papier ozdobny do tektury, a nie tak jak ja, zostawić go tak jakby w powietrzu. Więc reasumując, namęczyłam się strasznie, żeby ten papier dobrze się przykleił. Nie mielibyście takiego problemu z tym, gdyby wasz papier był grubszy, ale ten papier, który mam, to jest cieniutki, 80-gramowy i zobaczcie, co się z nim dzieje. On się cały czas tak mi lekko zagniatał. Na szczęście kością introligatorską, tą teflonową, bardzo łatwo się pracuje, ona jest taka śliska i ona to wyrównała, więc ostatecznie efekt jest ok, ale męczarnia naprawdę za duża, nie warto. I kiedy już w końcu przykleiłam tę część ozdobną, to mogłam zająć się zaginaniem i zaklejaniem krawędzi i przyklejeniem wyklejki i okładka poszła do schnięcia. A teraz ten wyczekiwany eksperyment, który się powiódł. Bardzo podobają mi się efekty 3D, takie, które wyglądają jak tłoczone, ale to nie jest tłoczone i zaraz Ci pokażę, jak takie coś możesz zrobić w domu. Potrzebujesz wyciąć w kartonie, takim 250-gramowym, który używałam wcześniej, motyw, który chcesz mieć na okładce, który będzie tą częścią niby wytłoczoną, tak? Czyli to, co jest wycięte, będzie głębiej. Ponieważ okładka jest z motywem balonu, postanowiłam, że na tył okładki wykorzystam też motyw balonu. I teraz na tę gotową okładkę przyklejam płótno, dociskam, w szczególności zwracając uwagę na to miejsce, gdzie jest ten motyw z balonem. I tutaj wykorzystuję kość teflonową, która nie niszczy płótna, nie zostawia takich rys na płótnie. I tutaj starałam się jak najdokładniej jeszcze w tych krawędziach ostrą częścią podociskać, żeby wyglądało to faktycznie jak tłoczenie. Ja jestem bardzo zadowolona, dajcie znać, co wy myślicie o tym efekcie końcowym. I pozostaje jeszcze tylko zrobić otwory w kartach do albumu. Tutaj wykorzystuję tę bindownicę, którą ustawiłam na 3 otwory. Natomiast jeśli chodzi o okładkę, nie byłam w stanie wykorzystać bindownicy, dlatego że wykorzystałam 3 mm tekturę i ta okładka po prostu była za gruba i się nie mieściła. A tutaj Wam pokazuję sposób, w jaki ja odmierzam otwory, żeby były w tych samych miejscach na przedniej i na tylnej okładce. No i wszystko wystarczy już teraz złożyć, założyć kółeczka i album jest gotowy. Jestem zadowolona z efektu końcowego, natomiast zrobiłabym go inaczej następnym razem. Na pewno przykleiłabym najpierw papier ozdobny do tektury, a dopiero później przykleiłabym to płótno już z wyciętym owalem.
Bardzo mi się podoba efekt tego niby tłoczenia. Uważam, że wygląda rewelacyjnie, natomiast następnym razem użyję jednak płótno innego typu. To płótno, jak widzicie, delikatnie się błyszczy, to dlatego, że ono jest takie lekko grubsze, trochę aksamitne. Ono jest po prostu dużo bardziej podatne na wszelkie uszkodzenia. Natomiast to płótno, które wykorzystałam do tego miodowego albumu, to wszystkie płótna z tej grupy są dużo bardziej odporne na takie zarysowania i tam efekt wyglądałby dużo lepiej, więc na pewno jeszcze to sprawdzę w przyszłości. To wszystko na dziś. Bardzo dziękuję za oglądanie. Każda łapka w górę i każdy komentarz jest na wagę złota i mam nadzieję, że do usłyszenia całkiem niebawem. Pa, pa!